Szanowni Państwo, i o tej granicy właśnie polsko-białoruskiej można powiedzieć najpierw przede wszystkim to, że ona oddziela dwa światy. Ona oddziela dyktaturę od demokracji. Ona oddziela normalne państwo, które troszczy się o swoich obywateli, od państwa, od reżimu, który dzisiaj używa obywateli, obywateli innych państw jako żywych tarcz. I o tych wszystkich sprawach rozmawiałem dzisiaj z żołnierzami, z wojskowymi, także o tym, jak w skuteczny sposób odpierać te ataki, które co noc są powtarzane na naszej granicy. Jednak ta granica jest coraz bardziej szczelna. Wkrótce rozpoczynamy budowę infrastruktury, budowę zapory, muru, zapory, która jest skutecznym, jak wiemy to z przykładów innych państw, narzędziem do ochrony przed no, nielegalną imigracją z zagranicy. W tym przypadku dzisiaj podjęliśmy również szereg akcji dyplomatycznych i część migrantów już wraca na Bliski Wschód. Jest szansa na to, że reżim się cofnie. Ale co jest w głowie reżimu Łukaszenki, Łukaszenki i jego mocodawcy, sponsoru, sponsora z Kremla, tego oczywiście nie wiemy. Musimy się liczyć z najgorszymi scenariuszami. W związku z tym dzisiaj też oprócz spotkania z samorządowcami rozmawiałem z żołnierzami. Pan generał, panowie pułkownicy pokazywali mi, gdzie, w jakich miejscach, jak obrona granicy przebiega. Wszelki niezbędny sprzęt dotarł na granicę. W porównaniu do tego, co widziałem dwa tygodnie temu, wiem, że dzisiaj to wyposażenie jest jeszcze lepsze. Zadałem też pytanie, czy jeszcze w tą śnieżn-, w tę śnieżną pogodę jacyś żołnierze śpią w namiotach. Usłyszałem odpowiedź, że już teraz nie. Że już wszyscy są ulokowani albo w kontenerach, albo w różnych miejscach przy granicy. Wykorzystywane są hotele, pensjonaty, gospodarstwa agroturystyczne. I to też jest bardzo ważne, bo o tym rozmawiałem z kolei na spotkaniu z samorządowcami. O wsparciu lokalnej społeczności, o wsparciu przedsiębiorców, a także o odbudowie dróg, które są rozjeżdżone ciężkim sprzętem i o wsparciu szpitali. Bo trzeba też, szanowni państwo, powiedzieć, że jak tylko nasi żołnierze, nasi funkcjonariusze natrafią po drugiej stronie, po naszej stronie granicy na ludzi, którzy po-, potrzebują pomocy, to oni trafiają do szpitali, względnie ta pomoc jest im udzielana w różnych ośrodkach, w ośrodkach zatrzymania. Niektórzy z nich po prostu utraciliby życie, więc jesteśmy wdzięczni żołnierzom, funkcjonariuszom za ich empatię, za ich, za ich takie szczere oddanie dla wszystkich ludzi, po prostu w duchu humanitaryzmu, w duchu dbania o każdego człowieka. Ale oprócz tego trzeba podkreślić na koniec, i to teraz chcę powiedzieć z całą mocą, że miarą suwerenności państwa jest szczelność granicy, jest zdolność do obrony naszego terytorium, do obrony naszej granicy. I to nasi funkcjonariusze, nasi żołnierze robią znakomicie. Jesteśmy z nich dumni. Cała Polska jest z was dumna, drodzy żołnierze, drodzy funkcjonariusze. Bardzo wam za to dziękujemy, że w ten trudny czas, przedświąteczny czas, jesteście na miejscu, służycie Rzeczypospolitej, służycie obronie naszych granic.